Dzień dobry, mam na imię Magdalena Rusin. Na dzisiejszych zajęciach zrobimy sobie serce techniką decoupage. Potrzebne materiały. Serce może być z drewna, sklejki lub z tektury, nożyczki, pędzel, gąbeczka,
That I think child of detail.
klej do dekupażu. Jeżeli nie macie kleju do dekupażu, możecie go zastąpić klejem Magik rozcieńczonym wodą, farba, serwetki.
Lick my wounds. Played this game, played the fools.
Przystępujemy do pracy.
Don't you think that I
Malujemy serce białą farbą
easy come and easy go? I'll go high when you go low. Don't you think that I
i pozostawiamy farbę do wyschnięcia.
say la vie?
Teraz zajmiemy się motywem, który chcemy nakleić na serce. Ja sobie teraz wybiorę taki motyw z Anną i z Elzą. Wytniemy sobie go.
And I don't wanna be out of sight. The way I look is
Musicie pamiętać, że każda serwetka ma trzy warstwy, więc rozwarstwiamy serwetkę
so I failed. Don't you know I lick my wounds?
i zostawiamy tą z nadrukiem.
Man, play fools. Don't you think that I say
Gdy serce już wyschnie,
easy come and easy go?
smarujemy białą powierzchnię klejem do dekupażu.
Don't you think that I
Całe serce pokrywamy klejem.
down, you'll have regrets, 'cause I'm the one who fell in love with you.
Gdy całe serce będzie już posmarowane klejem,
Down, you'll have regrets, 'cause I'm the one who fell in
tą serwetkę, którą sobie wybraliśmy, układamy na tym sercu. Musimy o tym pamiętać, że serwetka jest bardzo delikatna i może się nam porwać. Zabieramy gąbeczkę i dociskamy ją.
Feel my head above my shoes. Don't you know that I
Gdy będzie nam już wszystko ładnie przylegało, jeszcze raz smarujemy klejem.
easy come and easy go? Don't you know I'm high then And don't you think that I
Taką pracę pozostawiamy do wyschnięcia. Praca już będzie gotowa, będzie ona sucha. Weźmiemy sobie papier ścierny i delikatnie pościeramy te krawędzie, które są nam niepotrzebne.
Well, I don't wanna be on my
Gotową pracę jeszcze raz zabezpieczamy klejem do dekupażu.
I'm a child of details. And when I pin it, it's heads, not tails.
Gotową pracę wkładamy do wyschnięcia.
Lick my wounds.
Gotowe serce możemy sobie ozdobić wstążeczką albo rafią.
Game and don't you think that I say la vie? Easy come and easy I'll go high when you go low.
Rafia posłuży nam do zawieszenia.
Don't you think that
Oraz możemy przykleić śnieżynki. Możemy do tego użyć kleju do dekupażu.
c'est la vie?
I oto mamy gotową pracę, którą możemy wykorzystać jako prezent.
And I don't wanna sight. The way I look fills me with fright. You flip a coin and it's heads or tails. I'll call it out when I know I failed. Don't you know?